Zupełnie za darmo pojechałam najpiękniejszym pociągiem w Szwajcarii i to wy mnie do tego namówiliście. Ale zacznijmy od początku. To były moje urodziny. Pokazałam więc dowód osobisty w kasie biletowej i odebrałam mój darmowy bilet. Mogłam pojechać tym pociągiem, tym lub tym. I zupełnie nie mogłam się zdecydować i postanowiłam pojechać każdym po trochu. I w całej tej urodzinowej euforii wysiadłam na złej stacji, która zmusiła mnie do ponadgodzinnego przestoju, ale przy okazji zwiedziłam Gstaad. Mają tam bardzo fajną kawę. Pociąg Belle Époque był wisienką na moim urodzinowym torcie. Ku zdziwieniu szwajcarskich pasażerów był tort, prosecco i masa emocji. Urodzinowy darmowy bilet otrzymać może każdy, kto posiada dowód osobisty w dniu urodzin oczywiście. Wrażenia fantastyczne, wspomnienia nieziemskie i frajda jakich mało. A przy okazji dziękuję za masę urodzinowych życzeń.